Ale moi drodzy, nadszedł ten dzień. Tak, już wczoraj widzowie, pewnie słuchaliście sobie Ale Ale 2. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to wbijajcie wszyscy na kanał Palion, moi drodzy, słuchajcie, teraz w tym momencie macie link w opisie, wbijajcie wszyscy na kanał Palion i słuchajcie Ale Ale 2, moi drodzy, bo już jest, tak jest, już jest, tak jest. I kupujcie bilety na koncert, bo Ale Ale 2 będzie na żywo. Będę grał koncert, widzowie, w Warszawie, także wbijajcie, kupujcie bileciki i wpadajcie na Palion Style. Przyjaciele, na sklep dodaliśmy spodeneczki, widzowie, spodenki, tak, kozackie spodenki z Palion Style, patrzcie, są zielone takie, z moim logiem oczywiście pięknym. Są również czarne, czarne spodenki, moi drodzy, są i zielone, i czarne, zapraszam serdecznie, macie link w opisie. A teraz śmigamy szybko, no najpierw po Tojta pójdziemy najpierw, bo dzisiaj będzie reakcja, tak, będą oceniać widzowie teledysk, Toj Kryś, będą oceniać teledysk, zobaczymy, jak im się spodoba, mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Zrobimy może jakieś takie tablice, czyli będzie ocena, widzowie, ocena teledysku, ocena piosenki, ocena, nie wiem, outfitu, <laughs> czegokolwiek, zobaczymy, zobaczymy, trzeba, wszystko porozpisujemy. Dzień dobry!
Ale, ale, ale jadę dalej!
<laughs> Co ty robisz?
Jadę dalej, Palion!
<laughs>
Jadę na nową nutę, ale, ale!
Jesteście normalne.
Ale jadę dalej!
Ej, a skąd wytrzasnąłeś pipka?
Ale jadę dalej. Wiesz co? Przyteleportował się do mnie nagle magicznie.
Jak?
Naprawdę, to jest prawdziwy pimpek.
Co ty gadasz?
1 do 1.
A gdzie, ej, a gdzie jest Halinka?
Prawdziwy. Halinka dalej jeszcze chyba w jakiejś jaskini siedzi.
No nie, nie.
Ukryta, no.
Nie, nie wiesz gdzie.
Przed hakerem jeszcze ukryta.
Nie wiesz, gdzie ona jest?
No, tam na pewno na dole, nie. Kiedyś tam była.
Tak, pamiętam, ty już ją chowałeś, co dopiero teraz.
Kiedyś zrobimy odcinek Szukamy świnki Halinki.
<laughs> Luźny film!
<laughs> Oj, tak, tak, tak.
Chodź, to pokażę dzisiaj mój teledysk nowy, no tam zrobimy ocenkę, ale szczera, nawet jak ci się nie będzie podobać, to możesz wyzywać, możesz mnie pobić.
Aha. Ale jedziesz dalej.
Tak, tak, widzicie, to już zna kawałek, fragment, widzę, piosenki, jak widzicie, <laughs> ale jadę dalej.
Ale ja jadę dalej.
Jaki ty tu masz śmietnik, Kryś?
Ale syf!
Co ty tu masz?
O siema, sorry, nie spodziewałem się, że tak tu przyjdziesz tak szybko.
Czemu ty miałeś taki śmietnik?
A no troszkę się nie sprzątało, co nie?
Ja nie mogę.
O!
Ogarnij się!
O! O!
<laughs> Ogarnij się, Kryś, co ty robisz?
O! Dobra, sorry, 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 sorry. Dobra, co dzisiaj robimy?
Dzisiaj idziemy reagować na piosenkę.
Jedziemy dalej!
To tylko jest mały problem.
Ten to będzie
Ha!
<laughs> jego ulubione słowo teraz.
Ale, ale!
Ale jadę dalej.
Palion, jest mały problem.
Co mówisz?
Chodź, jest mały problem, muszę coś ci pokazać.
Co się dzieje?
Chodź, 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 chodź.
Nie strasz mnie.
Chodź, chodź, chodź.
Nie strasz mnie.
Widzisz tego parkura?
No.
Pamiętasz, jak widzowie wbili nam ten, nie? Z klipu. To ja ukryłem pendrive'a z piosenką na końcu tego parkura.
O, no już ktoś tam już chmurką.
Tak, ale to tylko ty możesz to otworzyć.
Ale nic nie zbieram, nic nie zbieram, bo to ty musisz, bo to ty musisz.
Czekaj, ale to mam zrobić, bo chmurka jest za łatwo to będzie, czekaj.
No to dawaj bez chmurki, no co ty?
Bez chmurki, dobra.
Jak zrobisz to bez chmurki, to jesteś giga koksem i jedziesz dalej.
Dawaj.
Poczekaj, poczekaj.
No i tam... Dawaj, dawaj.
Ale ja...
Raz.
<laughs> Kurde, tu jest
<laughs>
Eee.
<laughs> podwójny skok tu jest, dobra, lecę, pa.
Dawaj, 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 dawaj. Tutaj jest ok...
Ale jadę dalej.
Lecisz, lecisz, nie!
No co za fajtłapa.
Upsi. Upsi.
Ale no właśnie, no.
Dobra. Ale jadę dalej, ale jadę dalej.
I ogólnie, jak przejdziesz z całego parkura, to tam jest pendrive z ale, ale 2, tylko że też skrzynka jest na kod, nie?
Jak na kot?
Na kod.
Jak tam podskoczyć? No jak na kot?
No dobra. No i teraz kod to jest data wrzucenia zielone 1. I to jest dokładna data.
Uuu.
12.
No ale to jest dokładna data, cała z rokiem i z miesiącem.
Co?
I z minutą, i z godziną, i z sekundą.
No.
07.12.2024.
Co?
I minuta, godzina, sekunda.
Zielone 1! Zielone 1 data!
Co?
Kod to jest zielone 1 data wrzucenia na YouTube.
<laughs> Ja nie rozumiem!
Co?
Ja go w ogóle nie rozumiem!
Co?
Dobra, dobra. Powtórzę raz jeszcze.
On jest tak dziwny!
Powtórzę raz jeszcze. Żeby odblokować tą magiczną skrzynię, musisz pisać kod. Kodem jest data, kiedy wrzuciłeś zielone 1 na kanał Palion.
Przecież moje urodziny.
No i z dokładną datą.
Myślałem, że data ale 2, nie zielony 1 w ogóle.
No,
Skąd zielony 1 w ogóle tu się znalazło?
no właśnie! I widzisz, i dlatego to jest zastanawiające.
Czyli 17.12.2001.
I który rok?
17, 12. Ja nie wiem, który to był rok!
Haha, starość nie radość, co?
No, widzisz, widzisz, no.
Możesz testować, otwierać,
Jest!
Jest!
otwierać.
Mamy to, mam pendrive!
Dawaj, dawaj, chodź, chodź na scenę trzeba iść.
Mam pendrive, widzowie, ale 2, idziemy reagować! Dobra, czekaj.
O, tylko nie spadnij.
Uwaga.
Nie, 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 ja cię złapię, ja cię złapię, nie!
Czekaj, chmurka, chmurka.
Ej, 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 ej!
Uuu, let's go! Let's go!
Chłopaki, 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 mam problem, mam problem, jestem mały, jestem mały, jestem mały, jestem duży!
Kryś, bo się spóźnimy na premierę!
No dobra, idę, idę, no idę, idę.
Ale jadę dalej!
Idziemy. Ale jadę...
No właśnie nie jedziesz to i to, paliwa nie ma.
To nie ma paliwa ta fura, no.
Nie ma paliwa!
To nie ma paliwa ta fura.
Nie jadę dalej!
To i to.
Ale jadę dalej!
To i to. Nie!
Ej!
Puuu!
Nie, nie!
Nie!
To i to na premierę się spóźnisz, ale 2!
Nie, no, nie!
Ty gadasz, co ty gadasz?
No i to spóźnisz się na premierę, ale 2!
Dalej to i to, dalej!
Chodź szybko, bo to będzie później, patrz, patrz, patrz.
Kurde bele, nie da się.
Chodź, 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 chodź.
<laughs> Dobra, to musimy włączyć, tam do kompa trzeba podłączyć z tyłu.
Tak, a gdzie tutaj? O, jakieś głośniki!
Nie! Nie!
No, z tyłu, chodź tutaj, chodź.
Tu?
No komp jest z tyłu, tu.
Gdzie?
No tu.
Ale jadę
Wow!
Podłącz do kompa.
dalej.
No dobra, <laughs> dobra, bo...
Olej to
Jest!
Działa!
olej!
Nie wierzę!
Dobra, dobra.
Dobra.
To ja czekaj, odpalam. Możecie iść już na scenę.
Tak? Chodź, chodź tutaj to.
Aha.
Będzie reaction od to, to i to.
Dobra.
Czekajcie tam bliżej. O, ale wygląda ten...
Ale jadę dalej.
Idźcie za mną i co, reagujemy, tak? Dobra.
Dobra.
Ale jadę dalej.
Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jazda!
Wow! No dobra.
Lecimy!
Ho, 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 i la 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 la.
Tak jest, jesteśmy na polu golfowym!
Le. Ale kij.
Ej, jak ty to trafisz, to...
Ale to poszło!
Nie!
Wow! Trafił to!
Nie!
Portfel mam, leci to głośno.
Ale uśmiechnięty.
Tak jest, tak jest.
No. Ej, płytę masz za ten, ale.
<laughs>
Ale dokładnie, złotką, złotko.
Szkoda, że nie zieloną.
Nieźle.
No, <laughs> ja nie...
<laughs>
Ej, a jest szmaragdowa płyta?
Szkoda, że nie się chyba nie ma.
A emeraldowa może być.
Okej.
Platynowa jest.
A wygrałeś na tej grze, jak grałeś?
No patrz, oni mi komentują grę, ja wszystko trafiam za...
No nieźle, nieźle.
Zauważ, że ja wszystko za pierwszym razem trafiam, musisz to zauważyć.
No to jest fake na pewno.
Czemu? Ale to się nie da tak.
Wszystko za pierwszym.
Ustawione.
Jakie osoby, co ty gadasz?
Dobra, dobra.
Ale oni chyba zrobili cięcie i nagrali, jak
Ale
Nie, nie,
trafiłeś.
my w ogóle tej piosenki nie słuchamy.
tam nie ma żadnych cięć.
<laughs>
Trafiło jak cięcie było i ktoś strzelił.
No właśnie.
O, patrz, patrz.
O.
No przecież...
Nie trafiłeś tego!
Ale nie ma kamery piłka!
No nie, to był fake jak nic.
Jest!
Nie ma kamery piłka.
Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
No nieźle.
Dobra, pamiętajcie, patrzcie na teledysk, na muzykę i jeszcze na coś tam zaraz wymienimy. Bo będziecie oceniać różne aspekty.
Ja czekam. Ale jadę dalej już było!
Dobra. Ej, widzowie tam są.
Jeszcze nie raz będzie.
Ej, a to prawda, że tam był Nubek?
Ale jadę dalej!
<laughs>
Jadę dalej! Ej, ale nie można nogą kopnąć piłki.
No właśnie.
Ale mi zaliczyli to.
Ej, ale jadę dalej.
<laughs> Czekaj, czekaj, poczekajmy na ale jadę dalej, nie.
Ale lecę w kosmos.
No nie, zaraz będzie, zaraz będzie, patrz.
Ale lecę dalej.
O, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Teraz.
Portfel mam.
Głośno, taki był plan.
O!
Widzisz, czekaj.
Dalej, no kiedy będzie?
Ej!
Czekaj.
Ale teraz!
<laughs> Teraz!
Nie.
Teraz będzie!
Teraz!
Ale jadę dalej!
Ale jadę dalej!
Nie mogę z was.
Woohoo!
Serio, nie mogę z was.
Moja ulubiona piosenka!
Portfel mam.
Jesteś taki tak głupi.
Let's go!
Ale jadę dalej!
Ej!
Patrz, Wojan, nasi widzowie.
Taki był plan.
Elo, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie!
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Ale jadę dalej!
<laughs>
A widzowie jadą dalej!
Ej, a Palion, ty jechałeś dalej?
No pewnie.
Let's go!
Ej! Ale że trafiłeś za jednym razem wszystkie, to ja nie wierzę, to
No pewnie, no
No.
musiało być cięcie tam
pewnie. No
To ty
zrobione.
pewnie, no pewnie, że tak.
jesteś giga koksem.
No. No i pięknie, podobało wam się?
No.
Podobało, bo jakby nie było ale jadę dalej, to by mi się nie podobało.
Czyli ale jadę dalej wam się najbardziej podobało, tak?
Ale jadę
Ej, prawda.
Ale jadę dalej!
dalej!
Mi się podobało, mi się najbardziej podobało, ale, ale.
Let's go!
Bez jadę dalej.
Nie polubimy się chyba, Ptycho, nie polubimy.
A, że samo, że samo, że samo, ale, ale.
Tak.
Nie gadaj
Dobra, nie,
Nie, nie,
to!
robimy teraz tak, robimy ramkę i tam będziecie oceniać nutę.
nie, nie!
Lecimy, ale jadę dalej.
<laughs>
<laughs> Co? Nie, odpal ten, odpal inny. Ale nie, nie zdradzaj, bo ja ten film wrzucam dziś.
Nie! <laughs> Dobra, dobra.
Nie było, nie widzicie widzowie.
O nie.
Widzowie, ale dobra widzowie, bo to jest przedsmak, widzowie. U Tojta będzie taki film, gdzie on pokazywał nowe swoje skiny i jak wbijecie tam 100 tysięcy lajków, to będzie on bardzo śmiesznego skina i musicie do niego wbić na ten film.
Nie. Nie możecie, nie, to jest...
No.
Tak, tak, wszyscy będą musieli wbić.
Ja dałem specjalnie za dużo, żeby nie wbili.
Tak, ale to zobaczycie później.
Klikajcie.
Dobra, weźcie sobie, weźcie tabliczki, mamy tak.
Klikajcie suba u Tojta i czekajcie. Mam.
Jest Tojt, jest ale jadę dalej, jest Ptyś.
A kto to jest, ale jadę dalej?
To jest, no, ale jadę dalej, jak nie wiesz, nie znasz.
Ej, a dodamy na Wojanowice, ale jadę dalej, proszę.
No dobra.
<laughs> Chciałeś taką postać zrobić.
<laughs>
Ale jadę dalej.
To by tak nie miało sensu i taki, ta postać by była takim samochodzie.
I ona... On byłby stary asfaltem po prostu i takie paski miałby na środku skina.
Samochodem.
Jadę dalej.
<laughs> Ale jadę dalej nazwać.
Ale by to było... I my do niego, ale jadę dalej, co robisz?
<laughs>
<laughs>
Ej, błagam.
Ale by to było głupie.
Poszukajmy postać, ale jadę dalej. Na pewno
Dobra, teraz tak,
Zrobimy to.
gdzieś jest.
od 1 do 10 oceniacie tutaj teledysk i piosenkę. Więc najpierw dajmy Tojta.
Dobra.
Teledysk.
Jak oceniasz Tojt teledysk?
Teledysk.
Sam teledysk, pole golfowe.
Ale potem mogę też ocenić, ale jadę dalej? Potem?
Tak, możesz, no.
Dobra, no to ja to oceniam. Teledysk.
W porównaniu do innych, nie w porównaniu na świat, tylko w porównaniu do innych na przykład.
Nie, no to... Dobra, w porównaniu do innych.
Tak.
Dobra, czekaj, jeszcze tutaj muszę dopisać.
Ale jadę dalej. <laughs> Ale jadę dalej!
O, on coś dopisuje.
Jazda, jazda, jazdunia, jazdunia. A Kryś, a ty?
No, co ja?
Dobra, to będzie wykwintna, chyba wyrafinowana ocenka. To będzie wykwintna ocenka Tojta na 100%.
Ta. On się zastanawia, on się zastanawia.
Na 100%. Wykwintna ocena Tojta to będzie.
Okej, dobra, już mam.
Czuję to w kosteczkach.
Już mam. Dobra, jest.
109. 109 na 10. Byłaby dobra reklama proszku do prania. Mi tak pisali na TikToku.
<laughs>
Widziałem też to, no.
Bo wszyscy takie białe koszulki mieli, oni chyba mają... A Palion, wypuścisz nowy proszek do prania na Palion Shop? Wypuść Palion... Palion Clean zrób opcję. Palion Clean.
Palion clean, wszystko.
To byłoby dobre, dobra, teraz ja oceniam.
A to ty jaki proszek do prania? Dobra, ty proszek do prania do czarnych ciuchów wypuścisz, o.
Do niebieskich byłyby tak niebieskie, że niebo by nie było takie niebieskie.
Do niebieskich. O, ptyś, teraz ptyś się rozpisuje.
Dobra, dobra, dobra.
Jaka będzie ocena teledysku twoja, Kryś? Jaka? Widzowie, oczywiście wpadajcie na ale 2, musicie wszyscy wbijać. Wszyscy wbijajcie, słuchajcie, cały czas słuchajcie i na Spotify'u, i tam, i siam, wszędzie. I będzie na koncert świetny.
I tu, i tam, i tam, i tu, i tam.
I tu, i tam, i tu, i tam.
I obok, i obok, i obok, i tam.
I tam, i tam, i tu.
No.
Ale jadę dalej.
Czekaj, dobra.
Krysia też się rozpisuje.
Uff.
A, już myślałem, że się rozpisuje.
Eee!
On pisał 8, a, na 9.
<laughs>
Ej, to prawie jak 9 na 10.
Ta, bo ja obliczałem, ile to jest, wiesz?
Ej.
Aha, okej. Ty długie wyliczenia miałeś.
To ułamek, ułamka, ułamka.
Dobra ocena! To naprawdę ej, to jest genialna ocena.
To jest... Dobra.
Genialna, ale no to i do 109.
Ale to się nie liczy.
Dobra, a to czemu nie dałeś, ale jadę dalej oceny?
Jak? No teraz będzie dopiero.
No teraz, a no tak, masz rację.
A, teraz będzie.
Teraz, ale jadę dalej teraz, no.
I to napiszę, ale ja dodaję na 10 zrobię pewnie.
<laughs>
Ale jadę... Brum, brum na 10.
Brum, brum na 10!
Let's go! I teraz piosenkę ocencie, samą piosenkę teraz.
Jadę ulicą.
No dobra.
Opony asfalt drą.
Drą. To weź tabliczkę i teraz zamiast nie teledysk, tylko sama piosenka, sama nuta.
A w tej piosence było, a jadę dalej?
No patrz, jest i to ile razy?
Było! I to ile razy?
Chyba z 8 chyba, albo jak nie więcej.
Ale jadę dalej.
Jest, ale jadę dalej.
A gdzie dalej jedziesz?
Wszędzie, na Mazury, za...
Ja dam tyle, bo było, a jadę dalej!
Nie.
A ja nie.
Dobra, a dobra, to od razu możesz dać od tego, ale jadę dalej, ile da.
Dobra, jadę dalej, to będzie... A, uha, u, o, a, a, a,
<laughs> Nie mogę. Jesteście niemożliwi, jesteście niemożliwi.
u. Okej. Wow.
Jadę ulicą, opony asfalt drą na 10. No i to jest dobra ocena, ale jadę dalej.
Jadę ulicą!
89% na 100%, bo 3 minus 2 równa się 1 i 2 razy 2 równa się... On usnął, widzisz?
<laughs>
Co?
No widzisz. No, patrz za ocenę dał.
Minus 3 plus 2 plus 8 plus 1.
Nikt się nie spodziewa takiej oceny, co?
Nie, nikt się nie spodziewał aż takiej wykwintnej oceny.
A 2 razy 2 to 8 plus 5 minus 4.
Też tak myślę.
Dobra, wydaje mi się, że te oceny, ale jadę dalej, są wykwintne. Moi drodzy, jak wam się podobał teledysk, piszcie również, oceniajcie w komentarzach, wpadajcie teraz na ale 2 wszyscy, wbijajcie na Spotify i słuchajcie, ile wlezie, ile się da.